I was waiting in the undertow. Set adrift featherweight like
Siema, siema, z tej strony Acia i Prodi ze Spanie w Vanie i w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam autobus przerobiony, słuchajcie, na kampera, którym może podróżować nawet sześcioosobowa rodzina.
Do tego wprowadzimy zmianę w Ducatosie, która ułatwi nam podróże. Zaczynamy. A teraz szybki transfer do legendarnego miejsca. Kto pamięta, możecie dać znać w komentarzu, jak Ducatos stał tutaj. Jesteśmy właśnie w pięknej miejscowości mojej rodzinnej, Harzykowy. I w tym oto miejscu powstawała właśnie duża część Ducatosa. A dzisiaj przyjechaliśmy pożegnać się z familią. No i przy okazji wprowadzę kilka małych poprawek do Ducatosa. Oczywiście część, którą zamówiłem, już zdążyłem zgubić, także chciałem sobie dorobić właśnie ten jeden wylot Webasto. No i niestety oczywiście ta część gdzieś się zapodziała. W tym miejscu chciałem zrobić otwór, no ale oczywiście otwornicę zapodziałem gdzieś i sam, sam, sam ten plastikowy element też gdzieś zapodziałem, <laughs> także, także brawo dla mnie. No i druga sprawa, którą dzisiaj będę robił, to tutaj w tym miejscu W tym miejscu chcie, chcemy zrobić takiego małego boksa na buty. Tu. Więc zaraz idę właśnie go docinać. No to jest spoko sprawa, będziemy mogli dalej przechodzić, a będziemy trzymać buty. Tutaj też wywaliłem, tu jest taka, była taka skrzynka na klucz, więc ją też wywaliłem i tu też będziemy trzymać buty. Także w końcu nasze buty nie będą się walać po całym Ducatosie, bo <laughs> mieliśmy z tym spory problem. Także zabieram się do pracy.
Some strawberries, then maybe let's fall in love. Sit and have a cup of coffee, let's go to a restaurant. To a field, pick up some strawberries, then maybe let's fall in love. Sit and have a cup of coffee, let's go to a restaurant. To a field, pick up some strawberries, then maybe let's fall in love.
No i będzie to wyglądało tak. Tutaj jest zrobiony na podłokietnik, bo akurat tak wchodzi ta wnęka. No i po prostu tutaj już w tym miejscu wyfrezowało, wyfrezowaliśmy na zawias miejsce. No i po prostu to będzie się na prostym patencie otwierać do góry. Dobra. I gotowe. Można powiedzieć, że jesteśmy coraz bliżej wyjazdu. Aż ciężko w to uwierzyć, powiem Wam, bo mam wrażenie, że ten etap zawsze trwa bardzo długo. Także jesteśmy trochę zmęczeni, ale jeszcze końcóweczka i zaraz Zaraz odpoczynek. Za, odpoczynek za rogiem.
Ducatos odpicowany, wprowadziliśmy już wszystkie zmiany, które chcieliśmy, więc gotowy jest do drogi. Teraz powinno nam się jeszcze lepiej go użytkować, więc super, bo wyjeżdżamy na pół roku, więc fajnie już mieć tak wszystko, wiecie, dopracowane. Tak jak właśnie małe rzeczy typu ta szafka na buty, bo to rzeczywiście w podróży bardzo się przydaje, żeby wszystko miało swoje miejsce na tak małej przestrzeni. Więc idealnie. Tymczasem, jeszcze przed naszym końcowym wyjazdem, jedziemy zobaczyć, jak się mieszka, słuchajcie, w autobusie. Bo zobaczyliśmy, że jest ten obiekt dostępny na AlohaCamp.
A ja się tak trochę wtrącę. AlohaCamp to platforma, na której znajdziecie obiekty osadzone blisko natury, tak jak na przykład glampingi, domki na drzewie, domki na wodzie, tiny house'y i wiele innych. My przygotowaliśmy dla Was zniżkę sto złotych na pierwszą rezerwację do wykorzystania przez trzy miesiące, czyli w przeciągu trzech miesięcy musicie złożyć rezerwację, natomiast wyjazd może odbyć się w późniejszym terminie. To właśnie AlohaCamp jest sponsorem dzisiejszego odcinka, a my jedziemy dalej.
I mega nas to zaintrygowało, bo jest to duży autobus w środku lasu i jesteśmy mega ciekawi, jak się w takim autobusie mieszka i jaka jest w ogóle jego historia, dlaczego właśnie on tam stoi, dlaczego nie jeździ, bo też widujemy takie ogromne autobusy szkolne, które są przerobione normalnie na domy i jeżdżą po drogach. A tutaj w Polsce, słuchajcie, można wynająć normalnie nocleg w takim autobusie, więc jedziemy to sprawdzić.
Let's get lost together. Mm. Let's go chase that postcard. Wish you were here weather. Let's get lost together. Mm. 'Cause if we don't, I know that I
No słuchajcie, dojechaliśmy. <laughs> Niesamowita historia, bo akurat sobie jedziemy. No i zobaczyliśmy chłopaka, który jechał bardzo blisko Ducatosa i rowerem.
Rowerem dodaj.
Ja się śmiałem, że my tak wolno jedziemy, że normalnie zaraz e, chłopak nas przegoni rowerem. No i okazało się, że to jest Franek. E, no i śmieszna sprawa, Franek nas obserwuje i przyjechał się przywitać.
Cześć, witam wszystkich.
No, także niesamowita sprawa.
Mega. Świat jest bardzo mały, a my akurat nie zdjęliśmy, słuchajcie, bo to jest magnes, który normalnie ściągamy. Zostawiliśmy go sobie po targach i dzisiaj po prostu zapomnieliśmy go ściągnąć i zostawiliśmy. I Franek właśnie mówi, że zobaczy z daleka, że napis Spanie w Vanie. Okazało się, że od początku właśnie nas obserwuje i gonił nas rowerem, żeby się przywitać, więc <laughs> mega miło.
I szok, co?
Miło, że was spotkałem.
Świat jest mały.
Tak, bardzo mały.
I daleko jechałeś?
Daleko jechałem, no, no chyba cztery kilometry, nie?
<laughs> No, to, to jest poświęcenie.
Ale opłacało się.
Super. Miło było cię poznać.
No i co, czekaj, trzymamy kciuki za twojego kampera w przyszłości, nie?
Tak.
No właśnie. Już może w innych warunkach się spotkamy, inne okoliczności.
No to pięknie. A na nas czas, czas się rozpakować, nie?
Tak, przenosimy teraz rzeczy z Ducatosa, z domu do drugiego domu i zaraz pokażemy Wam środek, jak wygląda ten autobus w środku. Dla przypomnienia, tak wygląda Ducatos. Takich jest rozmiarów, gdzie wydaje nam się on naprawdę duży, a dzisiaj widzimy takie rozmiary. <laughs> Więc w tym autobusie spędzimy dwie noce i chodźcie, pokażemy Wam, jak wygląda w środku.
No jest naprawdę o wiele dłuższy niż Ducatos.
No.
Ciekawe jak na, na rondzie jak wjeżdżali, nie? Na, na takich małych rondach, jak czasami nam jest ciężko przejechać.
Zamykasz oczy i <laughs> i do przodu.
I do, i do przodu.
Drzwi na bajerze. Proszę bardzo.
Takie by nam się też przydały w Ducatosie.
No, bo naszymi drzwiami, słuchajcie, jak podjeżdżamy gdzieś, gdzie inni jeszcze śpią, to budzimy dosłownie wszystkich, bo my musimy tak, wiecie, skrzepem po prostu zamknąć je mocno, żeby się domknęły. No i to jest głośne, więc będziemy musieli... Chyba da radę to jakoś naprawić chyba, co? Ustawić je jakoś, wyregulować, więc zobaczymy.
Tak, tak, da radę, no.
No ale chodźcie zobaczyć tutaj w środku. Tak wygląda właśnie środek. Jak zwrócicie uwagę, to zobaczycie, że jest bardzo podobny do Ducatosa, czyli właśnie jest boazeria w takim jasnym kolorze. Do tego są jasne dodatki i to jest super zabieg właśnie taki optyczny, bo jak jest mała przestrzeń, to jasne kolory właśnie powiększają ją, więc super, bo naprawdę ten autobus wydaje się dużo większy w środku niż na zewnątrz. I dużo widać, że tu rzeczy jest zmieszczonych. Na przykład w tym miejscu widzę, że jest salon, część właśnie jadalna. On jest dla sześciu osób przystosowany, więc normalnie, słuchajcie, rodzina sześcioosobowa mogłaby podróżować takim kamperem. I w Stanach ludzie tak żyją, więc jak czasem ktoś nas pyta, a co jak będą dzieci? To jest odpowiedź, słuchajcie. Po prostu większa chata <laughs> i to jest możliwe. Tu mamy kuchnię, widzę lodówkę, jest kuchenka gazowa albo elektryczna? Nie wiem, czy to indukcja. Zaraz sprawdzimy. Zlew. No i przechodzimy dalej. Proszę bardzo. Tu mamy toaletę z tej strony i naprzeciwko jest prysznic, czyli tak naprawdę wszystko, co jest potrzebne w kamperze i w domu. Łóżko, prysznic z toaletą i kuchnia. I to już jest miano po prostu domu, więc normalnie można żyć i podróżować. Tutaj są dwa łóżka piętrowe, cztery miejsca, góra i dół, więc normalnie dzieciaczki mogą sobie tutaj spać.
I to aż czwórka.
I to aż czwórka, naprawdę można szaleć wtedy. No i łóżko małżeńskie, proszę bardzo. Tak wygląda, więc tu, tu my będziemy spać jako rodzice bezdzietni.
<laughs> No właśnie, jak ty jeszcze nie jesteś moim mężem, tylko narzeczonym, to możemy spać w łóżku małżeńskim?
No myślę, że codziennie jak śpimy w Ducatosie w ten sposób, to chyba,
Ale tam nie mamy rozmiaru małżeńskiego. Mamy mniejsze.
no jak się rozłoży, to, to chyba jest. Także myślę, że raczej bez problemu.
No tak. Nie zgrzeszymy. No i taki klimacik fajny, boho, super mi się podoba i widać, że każdy detal jest taki zadbany i przemyślany.
No do tego mamy tutaj też gramofon, T V-ka. No naprawdę widać, że ktoś w bardzo dużo serca włożył w budowę tego.
No. No i super, bo właśnie ja kocham taki klimat, jak jest jesień i jest tak mm, ponuro na zewnątrz, że nawet widzicie, są okna zaparowane i to jest takie kamperowe. Mi się to tak podoba, że spędzimy tutaj właśnie dwa dni w tym lesie i to jeszcze w takim dużym autobusie, więc jestem ciekawa, jak będą wyglądały te najbliższe dwa dni.
Nazywamy się Przystanek Marcelina.
Glinca i Darek. Może zaczniemy, że Przystanek Glinca to nasza druga miejscówka. Pierwsze miejsce to Glinca blisko natury, taki kontener z taką harmonikową ścianą otwieraną na świat. I my nazwaliśmy to miejsce Glinca blisko natury, a to dlatego, że jest um, położony w takim miejscu, gdzie niegdyś wydobywano glinę. A goście przyjeżdżający do nas ochrzcili to jako Glinka, jako taka zangielszczona nazwa, co nam również bardzo odpowiada, także czy przystanek Glinca, czy Glinka, wszystko nam pasuje. Darkowi chyba zawsze po głowie chodził trochę autobus.
No, to prawda.
Yy, tak. No i w sumie przypadkiem i spontanicznie, bo, bo tak dużo rzeczy się u nas trochę dzieje, znaleźliśmy go na niemieckiej stronie internetowej.
Ten jest siedemdziesiąty szósty rok, czyli zaraz stuknie mu pięćdziesiątka i też o to chodziło, żeby był taki fajny oldschoolowy.
Tak.
And I was waiting in the undertow. Set adrift with featherweight light bulb. On a where where my heart would flow. I was waiting in the undertow. And I was dreaming of the
Fajny busik?
Fajny busik, no. Gdybym miała Wam sprzedać idealny przepis na jesienny dzień, to macie wszystko na jednym obrazku, czyli ciepły kocyk, piękny jesienny widok za oknem złotej jesieni. Nawet niekoniecznie musi być to słońce, ale żeby właśnie było kolorowo i to też pięknie wygląda. Do tego maślana buła z kruszonką i jeszcze o jednej rzeczy zapomniałam, bardzo ważnej, czyli ciepłe kakałko. I to jest smak dzieciństwa, bo kiedyś piłam dwa razy dziennie takie kakałko właśnie przed szkołą i na noc. I później zapomniałam na wiele lat i teraz właśnie mi się przypomniało i jesienią to jest idealne połączenie.
No słuchajcie, mogłoby się wydawać, że Ducatos jest długi, ale po tym jak zobaczyłem ten autobus, to jednak stwierdzam, że nasz Ducatosek jest krótki, <laughs> bo długość tego autobusu jest naprawdę niesamowita. W sumie na co dzień jak oglądamy autobusy, autobusy, to tak sobie człowiek nawet nie wyobraża tego, jak mogłaby wygla- wyglądać chata w takim autobusie, a jak już e, spędziliśmy tutaj trochę czasu, no to jednak robi wrażenie. Naprawdę e, czuć, mieszkając w tym busie, tak jakbyśmy mieszkali w takiej długiej kawalerce. Także e, feeling takiego mieszkania jest e, nieco inny niż w kamperze, który znamy na co dzień. Bus, jakbyście się zastanawiali, stoi normalnie na kołach, więc tak jak Ducatos, podczas gdy robimy coś takiego, to normalnie pracuje. Także jak jesteście ciekawi, jakby faktycznie się mieszkało w autobusie, to przyjeżdżając tu faktycznie to sprawdzicie. Wielki bajer to są te otwierane drzwi tym przyciskiem. To jest mega opcja. Coś takiego mieć w chacie, to by było, to by było coś. Co to za pyszne zapaszki?
Pyszne zapaszki.
No.
Twarogowe omlety gotowe.
Ola bogos, niom niom.
Ten jest ładniejszy. Proszę bardzo.
A, dziękuję.
Proszę. Do tego będzie jogurt kokosowy. I chcesz dżem ze śliwki? Takiej węgierki?
Ta, tak, tak. Potrzebuję?
Potrzebuję... Czy jest tu jakiś silny mężczyzna? O! O! <laughs> Nie dasz rady?
Ech, nie dam rady, musisz spróbować.
Kurczę, chyba spróbuję.
No. Ja cię kręcę, ty to jesteś silna.
<laughs> Ja to potrafię, co? Trzeba na dwa razy po prostu.
No.
No była to dość skomplikowana budowa i, i takie trudne zajęcie, ponieważ ten autobus kupiliśmy trochę w ciemno, czyli nie widzieliśmy, jak wygląda.
Tylko kilka zdjęć poglądowych.
No, były tylko zdjęcia. No i zaryzykowaliśmy, jak przyjechał na lawecie, wszystko elegancko, ale jak już zaczęliśmy go remontować, sam remont trwał około sześciu do ośmiu miesięcy i to była taka naprawdę skondensowana praca. No to się okazało, jak zaczęliśmy na przykład ściągać błazerię, czy tam jakieś inne elementy drewniane, które zasłaniały nam te metalo-, metalowe elementy konstrukcyjne autobusu, to się okazało, że autobus jest znacznie bardziej nadgryziony zębem czasu niż nam się wydawało to na zdjęciach. No i niestety trzeba było mnóstwo wycinać różnych łat metalowych, blaszany, z blachy i później to oczywiście znowu łatać, spawać, później jakieś ogromne ilości szpachlu i pamiętam, że jak jeździłem do sklepu po szpachel, no to każdy się dziwił, na co takie ilości. I jak, nie chcę skłamać, ale chyba było tego razem około pięćdziesiąt kilogramów. Największym problemem podczas budowy to się okazało to, że nie tylko sama blacha, czyli ta, ta blacharka do wymiany, gdzie pewnie w, no w każdym samochodzie prędzej czy później jest coś do roboty przy tym, tylko tutaj były Bardzo mocno już nadgnite takie elementy konstrukcyjne, czyli jakieś tam elementy płaskowników czy, czy, czy profili takich metalowych. Często na przykład giętych. Przykładem tego może być chociażby sam, sam profil wokół drzwi. On jest taki wygięty w półokrąg, co zresztą widać elegancko. No i na przykład to trzeba było wyciąć i zwykły profil cztery na cztery w ten sposób dogiąć, żeby pasowało nam to na te drzwi. Jeżeli coś by nam źle zostało dopasowane, to możemy uszkodzić sobie szybę, gdzieś tam nam pęknie ta szyba, a później ciężko taką szybę gdzieś dostać, prawda? Bo to jednak jest prawie pięćdziesięcioletni autobus i, i mielibyśmy problem z częściami zamiennymi do tego.
Ogromnym plusem w tym autobusie jest ilość szyberdachów. Mamy trzy takie naprawdę duże okna dachowe i dwa w łazience. No i to jest naprawdę świetna sprawa, bo dzięki temu mamy bardzo dużo światła w busie, które wchodzi i z góry, i z bocznych szyb. Instalacja wodna jest przystosowana i do jazdy, i do busa w miejscu. To znaczy, jeżeli bus stoi, jest podpięty pod kanalizację normalnie i właśnie i, wo-, i, i odchody, i, i toaleta właśnie odpływa do kanalizacji, i, i tak samo woda. Natomiast jak bus jest przygotowany do jazdy, to normalnie właśnie są pojem-, pojemniki do szarej wody, do czystej wody i jeden pojemnik typowo do, pod W C. Marcia mi właśnie powiedziała, że powiedziałem pojemniki, także <laughs> chodziło mi o zbiorniki. Bus jest też przystosowany do lata i do zimy. Zimą możemy sobie tutaj nagrzać w każdym pomieszczeniu farelką, i, a z kolei latem mamy klimatyzację, e, która jest do ustawienia na przeróżne temperatury, także będąc w takim miejscu zupełnie nie musi się przejmować komfortem cieplnym, bo temperatura jest do ustawienia praktycznie taka, jaką sobie wymarzycie. I co ciekawe, e, nam, mimo tego, że jest już październik, nie było w ogóle zimno i bus bardzo dobrze trzymał temperaturę. E, teraz pokazuje dwadzieścia stopni, mimo tego, że nagrzaliśmy tylko rano i to dwadzieścia stopni utrzymuje się przez długi czas, także naprawdę super.
Tak, ja akurat mam, ja mam prawo jazdy na kategorii C, także mógłbym y, tym jeździć i rzeczywiście go sprowadzam na, na bazę.
Tak. Darek ma.
Co prawda ma około kilometra y, do swojej wiatki, no ale muszę tą trasę pokonać. Niesamowita przyjemność, chociaż taki kawałeczek jechać. Jest zarejestrowany, ma przegląd, ma ubezpieczenie, także w zasadzie dokumentacja pełna, żeby nim się poruszać drogami publicznymi. Tylko pewnie czas nas trochę ogranicza, ale mamy nadzieję, że, że dożyjemy tego właśnie czasu i, i sobie zaplanujemy jakąś podróż. Może niekoniecznie tak daleką, bo najpierw musimy go wytestować i, i sprawdzić, czy możemy mu zaufać z racji, z racji tego wieku, który już ma, ale sądzę, że jest to, jest to w planach i chyba to zrealizujemy.
Da radę. Jest to w planach, na pewno. Niedalekich.
I teraz tak jak w każdym odcinku powiemy Wam, jakie trzy rzeczy najbardziej nam się spodobały w tym miejscu. Mamy też już fotkę zrobioną z Instaxa, więc zaraz ją wkleimy do naszej księgi inspiracji i powiemy Wam, co nas zainspirowało.
To podsumowanie będzie nietypowe, bo też w sumie ten obiekt jest nietypowy, bo jesteśmy w autobusie, a nie tak jak zazwyczaj byliśmy w domku. No i jeśli chodzi o gabaryty Ducatosa, to jest on dostosowany do maksymalnie trójki osób, no a gdzieś w przyszłości chcielibyśmy mieć na pewno większą rodzinę, więc
I to taka naciągana nawet trójka, bym powiedziała, że nasza dwójka plus małe dziecko.
no, wię-, większą ilość osób już trudno byłoby pomieścić w Ducatosie, dlatego na pewno w przyszłości nasze życie wciąż będzie się wiązało z podróżami i nawet jak już będziemy gdzieś mieli dom stacjonarny, to na pewno chcielibyśmy podróżować w kamperze.
<laughs>
Nie wiemy tylko właśnie w jakim formacie, czy byłby to autobus, czy bardziej byłby taki właśnie jakiś monster truck sześć na sześć. Ostatnio właśnie na targach oglądaliśmy Unimoga, widzieliśmy też takiego gigantycznego mana zbudowane chyba na jakimś takim wojskowym trucku. No i właśnie rozważamy na przyszłość, co by nam się sprawdziło. No i super właśnie było spędzić trochę czasu w tym miejscu, bo od razu mamy taką inspirację i widzimy, co przydałoby się w naszym kolejnym domu na kółkach. No i pierwszą rzeczą, która na pewno super się sprawdzi w przyszłości, jest właśnie ta przestrzeń familijna. Tutaj mamy sześć miejsc, w którym można zrobić taką sześcioosobową jadalnię albo przestrzeń do pracy i do tego obok mamy kanapę, więc tak naprawdę bez problemu w tym miejscu, w tym obszarze, w którym siedzimy, mogłoby e, usiąść dziewięć osób.
No to jest super, że to jest właśnie taka otwarta przestrzeń, że jesteśmy dość blisko siebie i właśnie są dwa stoły blisko, więc nawet jakbyśmy chcieli grać w karty, czy jakieś mieć aktywności tutaj w środku, no to jest to w zupełności wystarczające miejsce, żebyśmy wszyscy razem usiedli, czy nawet zjedli razem posiłek, więc uważam, że ta przestrzeń robi robotę naprawdę. No i odnośnie właśnie jeszcze tej przestrzeni, to też wpływają na to na pewno duże okna i ich ilość, bo w Ducatosie mamy jedno okno boczne i z tyłu na drzwiach, plus dachowe. I to uważam i tak, one dają dużo światła, ale jak tutaj w autobusie, wiecie, wszędzie są te okna, no to ta przestrzeń wydaje się jeszcze większa. No i ja lubię jednak mieć ten widok, mimo że przez okna ucieka dużo ciepła i widać też tą wilgoć, że się zbiera, no to dla mnie takie minusy to nic w porównaniu z tym, jakie są widoki i jak te plusy są przeważające w tym temacie. Więc na pewno duże okna i co mówisz? Przestrzeń, tak?
I e, przestrzeń familijna, możemy to tak zapisać.
Familijna.
E, no faktycznie jak się dzisiaj obudziliśmy, to mieliśmy takie wrażenie, jakbyśmy się obudzili totalnie w lesie, e, bo właśnie ten autobus e, jest postawiony na skraju lasu.
Więc te okna dają takie mm, poczucie nieskończonej przestrzeni, przez to, że też w autobusie, jak wiecie, okna są trzysta sześćdziesiąt, czyli praktycznie wszędzie. No i też fajnie to jest rozwiązane, bo tutaj mamy zasłonki, więc jeśli chodzi o prywatność, to nie jest to w ogóle problem, bo można sobie każde okno osobno zasłonić.
I ostatnia rzecz, którą jeszcze dodalibyśmy do tej listy, to jest kanapa, bo my w Ducatosie mamy dwa siedzenia i dodatkowo łóżko. Ja jestem typem osoby, która uwielbia pracować na leżąco, bądź w pozycji takiej półsiedzącej i to jest dla mnie najwygodniejsza. Co prawda nie jest to zdrowa pozycja, ale tak mi się najlepiej pracuje. Ja zawsze muszę właśnie mieć gdzieś nogi podgięte, muszę leżeć bardziej. Nie potrafię tak jak w szkole właśnie przy biurku i to jest dla mnie super ciężkie. Więc kanapa wydaje się być idealna, bo właśnie jedna osoba może siedzieć i poprawnie pracować, a druga osoba może na leżąco, nie wchodząc do łóżka i po prostu cały dzień nie leżeć w tym łóżku, mimo że się pracuje. Więc kanapa.
No i tak powoli kończymy ten odcinek. Przypominamy Wam, że w opisie zostawiamy link, w którym znajdziecie zniżkę na pierwszą Waszą rezerwację. Możecie ją wykorzystać przez... Rezerwacji możecie dokonać... O, na zdrówko.
Oj, <laughs> przepraszam.
Rez... Spoko. Rezerwacji możecie dokonać w przeciągu trzech miesięcy, ale sam wyjazd może odbyć się w dowolnym terminie. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapy w górę. Jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie i widzimy się w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia, cześć.
No prawie byśmy nie nagrali z tobą ujęcia, prawda?
No to trzeba się pożegnać z owieczkami, no jak? Cześć dziewczyny! Idziemy się pożegnać z wami. Dzień dobry. Cześć! Cześć! Buzi, buzi.
Idzie Jadzia?
Chodź, Jadziuśka, ty jesteś fajna, najmłodsza, no chodź. Chodź tu, chodź, widzę, że się cieszy, byś chciała. No chodź. No chodź. No. Dzień dobry.
Until the end of time. We ain't going nowhere. We'll be standing right here until the end of time.